To jest środę, dwudziesty czwarty dzień marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tam nie wolno wchodzić do tej klatki. Nie. Widzę wysoki komin elektrociepłownia na Zaborzu Północnym. Widzę dwa kominy są, jeden dźwig. Widzę kościół na Pietra Skargi. Zamknij się. Już zamknę te drzwi na klucz. Zamknę teraz na klucz. Nagram filmik. Bardzo jestem poważny, jestem bardzo dzisiaj dobry, jestem bardzo dobrym człowiekiem. trzydzieści jeden po szóstej. Szósta trzydzieści jeden. Jest rano. Będzie. Dobra. Bardzo jestem dzisiaj grzeczny. Dzisiaj mamy... Dzisiaj jest środa, dwudziesty czwarty dzień marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Już za cztery dni niedziela palmowa. Już będzie Wielkanoc. Zbliża się święta wielkanocne. Wiosna już idzie. Już nie... Teraz będzie ciepło. Ona pani powiedziała, będzie ciepło. A będzie zimno na dworze. A w listopadzie będzie mróz, zimno na dworze. Jeszcze sobie ponagrywam o szóstej. Za dwanaście godzin o osiemnastej. Miłego rana, do widzenia.